Scout to robot przeznaczony do szybkiego rozpoznania terenu i miejsc trudno dostępnych, takich jak podwozia pojazdów, gruzowiska, szyby wentylacyjne, miejsca pod fotelami w środkach transportu i wąskie pomieszczenia. Duża szybkość poruszania i solidna, uniwersalna konstrukcja o małej masie i gabarytach sprawiają, że Scout znakomicie uzupełnia możliwości dużych robotów. Scout został zaprojektowany z myślą o użyciu w jednostkach specjalnych i firmach komercyjnych. W jednostkach specjalnych wojska, policji lub innych formacji odpowiedzialnych za bezpieczeństwo Scout może wykrywać i neutralizować ładunki wybuchowe, umieszczać kontrładunki, prowadzić negocjacje z terrorystami, dokonywać szybkiego rozpoznania terenu, nagrywać przebieg akcji towarzysząc zespołowi szturmowemu lub wykonywać zdjęcia rentgenowskie. Wielkość i ciężar robota umożliwiają przenoszenie go w plecaku wojskowym. Scout dysponuje unikalnym, hybrydowym układem jezdnym składającym się z kół i gąsienic. Układ ten zapewnia szybkie i sprawne dostosowanie wymiarów robota do wykonywanego zadania, np. zmniejszenie szerokości bazy mobilnej poprzez demontaż kół. W zastosowaniach niemilitarnych Scout może dokonywać inspekcji szybów wentylacyjnych, rozpoznawać obszary zagrożone skażeniem chemicznym lub biologicznym, lokalizować usterki w miejscach trudno dostępnych dla człowieka lub pomagać w lokalizacji ofiar trzęsień ziemi lub katastrof budowlanych. Scout w wersji podstawowej składa się z bazy mobilnej o hybrydowym układzie jezdnym, dwóch kolorowych kamer z oświetlaczami podczerwieni i mikrofonu. Zastosowanie wysokiej jakości napędów umożliwia sprawne pokonywanie nierówności terenu i przeszkód o nachyleniu do 45 stopni. Zasilany jest wymiennym, nowoczesnym akumulatorem. Sterowanie odbywa się drogą radiową za pomocą stanowiska operatorskiego. W środowisku zakłóceń elektromagnetycznych lub terenie tłumiącym fale radiowe sterowanie Scoutem może odbywać się poprzez łącze światłowodowe. Jego wymiary dają możliwość przeprowadzenia skutecznej i dyskretnej akcji w terenie trudno dostępnym lub niebezpiecznym dla człowieka nawet z odległości kilkuset metrów od stanowiska operatorskiego.
Scout. Mały robot rozpoznawczy nowej generacji.